Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj robimy wielki pojedynek Momentum. Nie mam jeszcze wszystkich, ale zamówiłem te dwie sztuki, co mi brakuje. Udało mi się tam ogarnąć za 40-50 zł jakoś za sztukę. Strasznie, strasznie tanio, a wiadomo, w sensie tanio. No tanio w porównaniu do tamtego roku, jak chodziły Momentum, za ile się kupowało i sprzedawało, to teraz jest mega tanio. Te dwie oczywiście karty trafiliśmy, jeżeli nie oglądaliście odcinków, to pewnie w weekend dwa pod rząd wleciały. No obejrzyjcie, no bo kurde, no to co tam się trafiło, to no widzicie, co się trafiło. No i co? Robimy pojedynek PSG, Barcelony, Liverpoolu i AC Milanu. Tam zrobimy sobie pojedynek z Realu Madryt, co nie, żeby to był zawodnik Realu Madryt Kylian Mbappé, bo resztę zawodników z Barcy, Liverpoolu i PSG mamy, więc trochę bez sensu by było robić z nimi pojedynek, więc tam będzie Real Madryt. Więc co, mamy 8 saszetek. No teraz kupuję, powiem wam tak jak kiedyś, co nie, że do kiosku sobie człowiek poszedł i kupił sobie parę saszetek i tak robię, co nie, więc mamy 8, 16 saszetek mam, więc dwa odcinki będą, najprawdopodobniej dwa odcinki z kart Momentum, ale zobaczymy, może LimitedEdition jakieś wrzucę, żeby nie było tego samego. I co? Mamy podzielone na 4, czy to jakieś, o, możemy kolorami podzielić, w sumie nawet nie zauważyłem, że tu mamy 4 czerwone, 4 białe, więc <laughs> fajnie się złożyło. Czekajcie, wyciszę sobie drugi telefon tylko, bo mi tu jakieś powiadomienia przychodzą. Dobra, wyciszone. No i co, zaczynamy może od białego Viniciusa, tego, jak on miał? Kurczę, już dawno nie otwierałem i zapomniałem. Igor Jesus? Nie wiem, nie pamiętam. Żarkunia chyba. O, i Harry Kane. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie. Ja pierdzielę, jak oglądam tych ludzi, co mają te autografy. O, Elite Card nam wpadł. Autografy, jakieś 1 na 10, w ogóle karty fans favorite, to mnie po prostu żal, coś tam ściska, co nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Joan Garcia nam się trafił. Niedługo wraca po kontuzji, pewnie jak to wrzucę, to już wrócił. Ale no nie mogę się doczekać chłopaczyny. Co tu mamy? Angela Gomeza. Ale naprawdę, no powiem wam, że teraz otwieram tylko po to, żeby jakieś numerowane lub autografy trafić. Masakra. Bo już cały album mam, tak naprawdę, więc tylko limitek brakuje, ale ich nie będę zbierał. Gregor z Botafogo. Uuu, mamy tutaj Virgila van Dijk'a z Liverpoolu, ale tutaj Rafinha Elite Cut. Piękny traf. I znowu z Liverpoolu mamy zawodnika Floriana Wirtza, przepraszam bardzo. Fans favorite. Czekajcie, muszę trochę sobie przesunąć, bo wam na środku nie pokazuję. Chociaż i tak pewnie zaraz zapomnę o tym i wam przesunę. Więc pięknie, na 6 kart nam się trafiły 4 karty do pojedynku. Liverpool i Barcelona. No dobre kluby, dobre.
No, chociaż PSG też jest bardzo dobre, więc może coś tam jeszcze trafią. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy Artura z Bayeru Leverkusen. Następnie jest Jerdy Schouten, PSV. Kolejną kartą Arthur Tit z Eintrachtu. Tutaj mamy Cristiana Romero, Argentyna. FIFA World Cup. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Fans favorite Bukayo Saka. Srebrny. I tu 1 na 10, 1 na 10. Nie, Rafael Leao czerwony. Niestety, ale AC Milan, więc wpada punkcik, pięknie. Nie spodziewałem się. Dobra, weźmy sobie teraz białą. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Naprawdę, nawet nie liczę już na Golden Ballery i Elite Cuty. No może Golden Ballery niech będą. Na Elite Cuty nie liczę, bo ja bym wolał Fast Favority dostawać kolorowe, co nie? Żeby jakiś numer się trafił. Chociaż jeden. Kurde, nagrywam na YouTubie. Wrzucam wam tyle odcinków i nie trafiłem ani jednej numerowanej karty. No hit. Fares Chaibi, Eintracht. Patrzcie, Elite Cut, no żeż ja nie mogę. A, szlak mnie trafi. Przepraszam, już mi karty wypadają nawet. Theo Hernandez, AC Milan, pięknie. Następnie Steven Berghuis, Ajax. Tu mamy Road to FIFA World Cup. Nicolas Otamendi, a tu Lamine Yamal z Hiszpanii. Przynajmniej Lamine Yamal się trafił na tym Elite Cutie i Rafinha, moi ulubieńcy z tych Elite Cutów. I co tu następnie mamy? Jamal Musiala, no reprezentacjami nam <laughs> kurde tutaj nawala. Z Niemiec, oczywiście. Co teraz? Czerwona paczucha. Zobaczmy, co tutaj będzie. Paczki zakupione w kiosku, więc mam nadzieję, że szczęście mi tam dopisze. Tutaj trochę zagnieciony Virgil van Dijk znowu, tylko że teraz na fansie. I czerwona karta. Andrea Pirlo. Zobaczcie, jakie wygięta masakra. Co w tym kiosku się działo? Legend czerwony. 3-3 Liverpool z AC Milanem. Hit. I tu mamy Enzo Fernandeza, Road to FIFA World Cup. Ale Argentyną nam te nawala tutaj. Patrzcie, 3 karty z Argentyny trafiliśmy. FWC 2, 3 i 4. Co jest grane? Co tu się stało? Jean Mateo Bahoya, Eintracht. Z Al Nassr mamy Al-Kaibiego, Kaibariego i Nagalo z PSV. Dobra, teraz biała paczucha. Czy mi się wydaje, czy dwa Elite Cuty trafiliśmy w białych paczkach? Jak to znowu będzie Elite Cut, to się załamie. Dobra, nie ma Elite Cuta. Jest. Wcześniej się zawsze cieszyłem z tych Elite Cutów, ale mam ich tyle, <clears throat> że masakra. Ja mam taką kubkę Elite Cutów, więc jeżeli ktoś chce, to piszcie do mnie, bo normalnie masakra. Na Vinted możecie napisać, albo w komentarzu, to dogadamy się jakoś. Mark Flekken, Bayer Leverkusen.
Lucas Beraldo z PSG, pierwszy traf z Paris Saint-Germain. Masakra. Artur z Botafogo. Tu mamy Declana Rice'a z Anglii, w końcu coś innego niż Argentyna. I zobaczmy. Tu mamy fans favorite Lionel Messi. Pięknie, piękny traf. Fansik ładny. I niebieski Jules Koundé. Kurczę, nie mogłeś być autografem, do kolekcji byłbyś. Ale jest 3-3-3. AC Milan, Barcelona, Liverpool. Mam jeszcze 3 saszetki, więc zobaczmy, co będzie w naszej czerwonej z Jamalkiem. Oby coś fajnego. Elite Cut. Aaaa. Nienawidzę. Ile tych Elite Cutów jest w tych boksach? Mehdi Taremi, Inter Mediolan, Clement Lenglet, Atletico Madryt, Olympiakos, Cabella, Manu Kone. O, on mi się rzadko trafia, super. Z Francji, Manu Kone. Bardzo rzadka karta Road to FIFA World Cup, powiem wam. Więc super się trafiło. Vinicius Junior. Ja nie mogę. Super gracze się trafiają na tych Elite Cutach dzisiaj. I Bradley Barcola, ale we Francji niestety jako Francuz. Patrzcie, zobaczcie, ile reprezentantów trafiliśmy. To jest w ogóle tak niespotykane, że tyle reprezentantów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięciu reprezentantów w jednym odcinku. Jeszcze dwie paczki do końca. To jest hit. 10, bo jeszcze Lamine Yamal tutaj jest przecież. Ej, w ogóle z Realu Madryt go nie trafiliśmy? Też hit. No i co? To teraz z Realu Madryt Vinicius Junior. Mam nadzieję, że nie będzie już tych Elite Cutów, proszę. Nie ma, dobra. Mamy szansę trafić coś fajnego. Zobaczmy sobie tutaj. Mohamed Salah, Dominator. Więc Liverpool wychodzi na prowadzenie. Następnie mamy ze Sportingu Giovanniego Quente. Geronimo Rulli, Marsylia. Kian Fitz-Jim, Ajax. I zobaczmy. Oby numerowana na autograf. Nie, niebieski Bukayo Saka. Co jest grane z tymi reprezentacjami? <laughs> Co tu się dzieje? I zobaczcie, Phil Foden, reprezentacja Anglii. Nie wierzę w to. 6 fans faworytów z reprezentacji. A tutaj trafiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć z klubów. Uj, masakra. Co, pierwszy raz z czymś takim się w ogóle mierzę, <laughs> żeby takie rzeczy się działy. Co tu się dzieje? Nie ma Elite Cuta? Nie ma Elite Cuta. <gasps> Różowa karta jest. Kurczę, zaspoilerowało nam na ostatnią paczkę. Remco Pasveer, Ajax.
To ja sam sobie zaspoilerowałem w sumie. Quentin Merlin, Marsylia. Tu mamy Edmondo Tapsobe i Joshua Kimmich. Znowu Niemcy, znowu reprezentacja. Klub Batch, AFC Ajax i patrzcie, znowu Niemcy, znowu reprezentacja Team Kleidenstein, czy jakoś tak, nie wiem, nie umiem tego przeczytać. Z Niemiec, różowa karta, sprawdzę sobie od razu, czy mam ją, czy nie. Poczekajcie chwilę, jaki to jest numer? 80. Mam tu pod ręką album. 80 nie mam. Więc idzie zaraz od razu do albumu. W sumie to mogę wam pokazać. Czekajcie. Położymy sobie na tych kartach, może nic się nie stanie im. I mamy. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj jest. O. 78, 79, 80. Mogę wam różowe na szybko pokazać, bo tam czerwonych nie będę pokazywał chyba. To tak. Z różowych na początku mamy siódemeczkę. Emiliano Martinez. Tu nam się sporo potrafiało. Zobaczcie, jaka seria różowych nagle. Tutaj jeszcze, tu z Atletico. A, to na następnej stronie jest. Pirlo, Tchouaméni, Bellingham. Z Barcelony też parę mi się trafiło, więc też fajnie. Tu już możecie zauważyć, ale najpierw tu. Teraz tu, Rafinha, Yamal. Niestety Lewandowski się jeszcze nie trafił. Dużo tych braków mam z różowych. Jeżeli ktoś ma na wymianę, to bardzo chętnie się wymienię. Ale chyba ja mam tylko jednego różowego na wymianę. A tu już limitki. Tu już jest strona, gdzie były te momentum, ale je powyjmowałem do odcinka. No, muszę wam nagrać w końcu odcinek, jak otwieram te saszety, bo w sensie saszety, pokazuję wam album uzupełniony. No już trochę tego mam, a może ktoś obejrzy i będzie chciał się ze mną powymieniać, bo mam bardzo dużo tego, więc zapraszam was na Vinted. Właśnie zacząłem wystawiać te karty pojedynczo, ale najlepiej napisać z całą listą, to o wiele szybciej to się ogarnie, niż jak kupicie właśnie tak z ogłoszeń. No to co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Liverpool wygrywa nasz pojedynek, a Elite Katami właśnie najlepszymi trafami byli Rafinha, Vini Junior, Lamine Yamal, no i ta różowa, co już ją spakowałem do albumu, ażeby się nie zepsuła. Chociaż powinienem ją najpierw folika, a potem dopiero włożyć, ale trudno. No to co? Dzięki wielkie, do jutra. Cześć.